Micro jig. Za 2 tygodnie w Polsce zaczyna się sezon mikrojigu. Czemu? Bo koniec sezonu na dużych drapieżników. Dzisiaj nie szukamy, nie jeździmy gdzieś daleko szukać najlepszych wod, a street fishing i pokażę Wam swoje dwa typy, na pewno najlepsze dwa typy sprowadzenia przynęty, która Wam może najlepsze podarować wyniki. Po okoniach, po wielorybu nawet, jakieś, no, wszystko co pływa w wodzie, bo micro jig do tego nadaje się. Co to jest micro jig? To łowienie na małe przynęty. To zawsze liczy się waga ciężarków od 1 do 5 gram i przynęty do 2 cal. Więc tak popularne to na pewno 1,5, 1, ale już poniżej 1 my liczymy to nano poniżej 1 grama i poniżej przynęty 1 cal. My to liczymy jak nano i całkiem inne łowienie. Dzisiaj nie o to, chociaż na pewno spróbujemy. <laughs> Dzisiaj micro jig. Będziemy szukać okonia, będziemy szukać może jakiś klenik uderzy, może jakiś linek, nie wiem. Ale pierwsza rzecz, ja będę Wam pokazywać swoje ulubione sprowadzenia na taki typ łowienia. Zaczynam całkiem szukać na 2 gramy i można startować od 2 gram, jednak my na razie nie, ja nie wiem, czy ten drapieżnik aktywny, czy ten drapieżnik nieaktywny. Zaczynam takie pierwsze na pewno, pierwsze poszukiwania tych okoni, czy rybka aktywna, nieaktywna, to zaczynam 1,5 cala snak i od 2 gram. No, w moim zdaniu to pochodzimy, poszukamy. Pierwsza miejscówka jest, że tutaj płycizna i od środka zaczyna się taki z 2,5 metra. Jednak i taki opadzik będzie długi i I można fajnie to posprowadzać tam dla tej rybki zapodać. Ale my dzisiaj nie o tym gadamy, my gadamy o sprowadzeniu. Jest dwa typy popularnych. Kija do góry w poziom, albo jak najbardziej opuścić do wody go. A za wszystko powiemy, o wszystkim powiem, dlaczego w poziom, dlaczego bliżej wody. Na razie szukamy, chodzimy. Mam nadzieję, że ta rybka dzisiaj będzie gryzła. Jeszcze też taka ważliwa rzecz. Łowienie na mikrojiga. Zapominamy po prostu całkiem zakładać agrafki, krętliki, dlatego żeby zmniejszyć, po prostu zmniejszyć nasz zestawik. No jednak jak zakładacie 1 czy 1,5 grama i tam jeszcze taka większa agrafka, tam 2,0 czy 3,0, no to w moim zdaniu to tylko gorzej. Już jak całkiem mikrojig, to sama przynęta i ciężarek. W razie czego jak można zakładać takie mikrojigi, tam, oj, nie mikrojigi, a no, mikrojig, ale jedynie co jig rig. 2 tam albo 1,5 grama, no to wtedy zakładamy agraweczkę malutką. A czeburaszka lub taka główka jigowa malutka, no, ja by polecał nie zakładać. Kolejna miejscówka. No ciężko troszeczkę, jak widać. Ciężko znaleźć nam miejsce. Po pierwsze to, drugie, bo brzeg jest skuty lodem i tych 2-3 metry, no rzucać można, ale jak jakaś rybka uderzy, to my tego, no, niestety nie wyciągniemy. Akurat pierwsza miejscówka, która pokaże wam, czemu wędkę opuszczać do dołu. Wysoka, wysoka skarpa, zejdziemy troszeczkę na dół i można tego spinninga opuszczać do wody, żeby kontrolować sprowadzenie. I akurat na jakieś riperki to takie sprowadzenia więcej pasuje dla na pewno riperów, bo żeby podawać, jak ucieka rybka, równo nad dnem.
Jak raczek ucieka, skacze. Akurat, ale dzisiaj wam to wszystko pokażemy i nagramy, jak to musi być. Jeszcze taka rzecz, że my nie używamy kołowrotku. Cały czas pracujemy tylko szczytówką wędki i po prostu nam kołowrotek tylko dlatego, żeby wyciągać ten luz od plecionki. Dlaczego to? Robimy to, żeby pokazać naszą przynętę, jak typowo jak jakiś robaczek skacze nad dnem. Te takie podbitki nie powinny być duże, takie po 3, max 5 cm i po prostu tak skakać nad dnem. No, w planie mikrojigu to bez sensu nawet tam mocno podbijać, czy jeszcze coś kombinować. Szukamy ryby, szukamy, chodzimy, sprawdzamy, podbieramy przynęty i idziemy w głęb kanału. O, oj, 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 oj. Byłoby salto do tyłu. Fajnie, że obok brzegu stoi barka i możemy rzucać troszeczkę dalej. No, myślę, że nam nic nie powiedzą, że my tutaj weszli, <laughs> ale szybko porzucamy i będziemy uciekać stąd. Ale jak najlepiej to zabieramy więcej terenu. Porzucamy już za środek, gdzie jak najbardziej można poszukać tych okonków. O, jest pierwsza rybka. Fajnie uderzył. No i mówię, takie delikatne, delikatne sprowadzenia. No i fajny okonek dla mikrojigu. Cierpliwość, cierpliwość i zawsze wynagroda. Taki piękny okoń. Już na wędkę do 4,5 grama to naprawdę świetna akcja. I wypuszczamy. Wypuszczamy. A ja powiedział, że tu będą brać. Trzecie do tego wszystkiego, do mikrojigu są ważne pauzy. No niestety u nas zima i te ryby na pewno nie takie aktywne jak w jesieni. I no ale pauzy zawsze trzeba, no nie wiem, to trzeba eksperymentować. My zawsze podbieramy tam. U mnie to takie standardowe to 2 sekundy, ale nieraz można pauzę robić na dużo więcej. Tam spokojnie do 8, do 7 o, było branie. <laughs> Do 7, do 8 sekund. Tylko eksperymentować.
Zawsze rzut, pierwsze takie podbicie i liczymy sobie 1, 2. O, znowu było <laughs> szybko. 1, 2, 1, 2. Następny rzut. Liczymy 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. I tak cały czas, aż dopóki nie podbierzemy tą taką. Ja jeszcze zrobiłem większą pauzę i od razu branko. I aż dopóki nie podbierzemy tej najlepszej, na której będą podbierać okonie. Pauza. Całkiem można nawet nie kręcić kołowrotkiem, po prostu samym kijkiem takie robić sprowadzenie. Nie ma gdzie spieszyć się tutaj. My nie szukamy sandacza, my nie szukamy szczupaków, a my łowimy w zimę. To też takie na pewno ważna taka rzecz, że z tym mikrojigiem imitujemy jakieś robaczki. Teraz rzucam na 1,5 cala Javika i ogólnie w mojej głowie taka opisuję tak, że ja muszę zapodawać tą przynętę akurat jakąś pijaweczkę, na pewno jakaś pijaweczka, że taka ucieka, i podbijam, żeby jak najbardziej zimitować tą pijaweczkę. Jednak bierzemy spinning troszkę do góry i żeby ona skakała nad dnem w poziom tak pod, nie wiem jaki tam poziom, ale żeby sprowadzać to troszkę naturalnie. Kolejny okonek. Chociaż dzisiaj rzucamy na mikrojiga, ale te jednak te, no takie proszone te okonie. <laughs> Ale idzie polowić, idzie poszukać. Mamy najważniejsze cierpliwość i wyniki będą. Akurat idealny rozmiar micro jig daje takie. Ale nie zapominamy, że z mikrojigiem to nie zawsze łowimy małych ryb. Zawsze może być trofeum. I może dzisiaj wam pokażemy coś. <laughs> Rzucamy.
Fajnie. Fish on. Nic tak nie cieszy jak dużo brań. Co fajnie. A jeszcze na taki zestawiek to... Na dzisiejszą wyprawkę wybrałem sobie kijek arenkę do 4,5 grama. Startuje od 1,5 opisana, ale fajnie rzuca nawet tam 0,5 grama. Dzisiaj też pokażę Wam to. Młynek to też arenka, jeszcze wszystko było w komplekcie fajnie. C2000S i sznurek najcieńszy, też arenka <laughs> 0,175 czy 0,178. No naprawdę dla mnie to już jak włosek, cieniutkie, fajnie. No akurat po takie łowienie to musimy używać najcieńszego, co mamy. Albo jakaś żyleczka cienka, no albo w moim przypadku to plecioneczka. Czterosplotowa, fajna. Co o kiju można powiedzieć? Kilka słów. To wędka do łowienia area pstrągu. Ale no nie byliby wędkarze, gdyby nie łowali to na mikrojiga. Też świetnie nadaje się do takiego łowienia. Jasne, że na stojącej wodzie albo na rzekach z bardzo delikatnym nurtem, bo jednak ten kijek na większym nurcie to troszkę zaczyna gorzej pracować. Długość wędki opisana 6,7 to oznacza 2,01. 2 metry 1 centymetr. Fajnie. I co najważniejsze, fast. Ale na rybce zaczyna fajnie pracować nawet do dolniczka. Do pierwszej przylotki fajnie, nie ma, no mało okoni spada. Fajnie zachowuje się na tej rybce. Rzuca też super. Porzucamy, posprawdzamy. I dzisiaj nawet założę 0,5 grama, chociaż ja wiem, że ta wędka nadaje się do takiego łowienia. Już poniżej grama będę liczyć, że to nano jig. <laughs> Ale muszę sam sprawdzić, żeby później powiedzieć, czy to prawda, czy to nie.
Kolejny maluszek. Jednak dobre, że tu ta barka stoi. <laughs> Jednak dobre. Bo z brzegu zobaczcie, że dużo wody ukutej ldą, albo z drugiej strony, ale tak samo. Jedynie takie dobre miejsce to jeszcze bardziej tam by przydałoś. No niestety. Cały tydzień dużych mrozów. Byli nawet w nocy pokazywało do minus 10 u nas. No jednak to dało. Szukamy, każdy spinningista szuka ten kawałek małej wody, żeby porzucać, żeby sobie na swój ulubiony typ łowienia na spinning. A widać, jak głowę macha, nie? <laughs> Zadowolony i <laughs> idzie polowić, idzie naprawdę jak rybka ta nie chce nam standardowo brać na większe przynęty, to big, big perch. Tam inna ciągnie. O, majster, to już troszeczkę większy. No, fajny okoń. O, u mnie to grubas. O, no w końcu większy. O. No i tak jak mówiłem, że przy mikrojigu to idzie nawet polowić takich większych. Wiadomo, że oni na mikrojiga współpracują. No już taki z 26 cm, fajny okonek. No super, na taki zestawik cieniutki, leciutki zestawik to... No i co najważniejsze, puknięcie w ręku ja odczuł powiedzmy z całego wyrzutu. No ile to było? Z 15 metrów rzucił tych 1,5 gramy, ale fajna rybka. To już przyjemna rybka taka. I wypuszczamy go. Bum. I poleciał. No, nawet troszeczkę większy. Ale świetna akcja wędeczki na takiej rybce. No, takie z 23, ale delikatnie podebrał. Wypuszczamy.
Jednak zaczęli troszkę podbierać przynęty i Select Baxi 2 cala, 2 grama, troszeczkę ciężej. No i zaczęli większe rybki brać. Jednak to jakiś znak, że musimy łowić na większe. No ale na 2 gramy. Fajny okonek. Popłynął, rzucamy, sprawdzamy, podbieramy. No niestety stoimy już na jednym miejscu, bo jak widać po prawą stronę wszystko, nie ma dostępu do wody. No a tutaj rybki biorą, współpracują. No, po co my opuszczamy wędkę bliżej wody? Jest takie dwa rodzaje. To przy dużym bocznym, jak dużo wieje z boku, obok, my opuszczamy, żeby jak najbardziej skontrolować naszą przynętę. Druga zasada podczas mikrojigu to wtedy my prezentujemy przynętę. Prezentacja tej przynęty wychodzi, że ona jak najbardziej, jak najbliższe do dna, że my nie podrywamy wysoko. No i ogólnie to tak działa. Drugi typ to w poziomie. W poziomie łowimy w większości jak na raczki, żeby tego raczka odwrotnie do góry podbijać i ogólnie pokazać, że to nasz prawdziwy raczek i jak on zachowuje się w tej wodzie nad dnem. Tak samo nie robimy dużych skoków, delikatnie, na spokojnie, powoli, żeby jak najbardziej zaprezentować. Akurat mamy branie. Tutaj spieszyć się nie musimy. Jednak ta rybka w zimę woli takie coś. Cały czas coś się dzieje. Rybka. Jedynie co to jak przestaje gryźć, podbieramy inną przynętę i może nawet inny kolorek przynęty. No i na razie to daje wyniki. Ja teraz rzucam na kolorek taki, no powiedzmy kola. No coś w tym planie. Dokładnie numer kolorku nie pamiętam, ale niech to będzie kola.
O, takie szczytóweczka. Można powiedzieć, sama szczytówka pasuje. Plecioneczkę tylko podbieramy młynkiem. Dobra, musimy kończyć. No niestety ten dzień za krótki. W razie czego piszcie komentarze po sprzęcie, czy co interesuje, na wszystko będziemy odpowiadać. Subskrypcja, palec do góry i na razie.